Rany boskie! Od samego startu towarzyszy mi tutaj ten przepiękny bulgot. Jak chcecie, to mierzcie czas. No ja dzisiaj na hardcora po prostu. Morda mi się cieszy jak prosiakowi w deszcz. Jest ile stopni? 7. Zobaczcie, jak to wygląda wszystko, jak to jest poukładane. I on taki jest. Kto nie ma, niech bierze. Uwaga. Jak chcecie, to mierzcie czas, ale wiem, że wszystkie prezentowe dachy otwierają się naprawdę szybko and sprawnie. No Lexus ma to do siebie, że jeszcze przy zamkniętym dachu jest tutaj naprawdę bardzo, ale to bardzo cicho. Ale o tym samochodzie opowiem Wam z dachem rozłożonym. A nawet szybki opuszczę, żeby sylwetki nie zaburzać. Dobra, gotowość. Lexus LC500 w najnowszym wcieleniu. Rocznik 2023. Można śmiało powiedzieć, ostatni wypust tego samochodu. Dowiedziałem się nieoficjalnie, że dosłownie 30, może 40 egzemplarzy tego samochodu jeszcze w 2024 roku przywędruje do Polski. Tak zadecydował importer i następnie będzie to koniec produkcji tego samochodu. Także kto nie ma, niech bierze. Jak ma jakieś luźne, no wersja cabrio, takie luźne 740 tysięcy. Ten samochód niesamowicie podrożał, kiedy wchodził do sprzedaży w 2015 roku, 16, kosztował w granicach 500 tysięcy złotych. Dzisiaj jego cena zbliża się do 800 tysięcy złotych, czyli podrożał tak, jak podrożały wszystkie inne samochody. Jest to auto obłędne. Auto, które z zewnątrz od początku produkcji nie zmieniło się właściwie w ogóle. Zmieniono detale, zmieniono trakcję, zmieniono sztywność nadwozia. Ten samochód przechodził takie ukryte liftingi, ale sylwetka LC500 zostaje niezmieniona. Dlaczego? Bo tu, moi kochani, nic nie trzeba zmieniać. To jest takie auto, w którym się można zakochać w ułamku sekundy. Zobaczysz go i mówisz: rany boskie, ja niczego więcej w motoryzacji już szukać nie będę, bo ten samochód jest tak piękny, obojętnie czy z dachem, czy bez dachu. On ma tak narysowaną sylwetkę, że naprawdę niczego więcej w tej motoryzacji nam tutaj nie potrzeba. Sami wiecie doskonale, że eksploatuję takie auto z samego początku produkcji. Mój samochód też już był testowany na YouTubie, możecie sobie, nie wiem, tutaj zobaczyć link do testu wersji zamkniętej, ale też topowej, sportowej wersji. Mój ma karbonowy dach i nazywa się Super Turismo. To była taka wersja, przy której buty ze stópek spadały, jak się ją widziało tylko na ulicy. Ten samochód też w ogóle nie spowszedniał, bo ich na ulicy praktycznie nie ma. Dużo częściej zobaczymy 911, już nie wspomnę o takich sportowcach jak Mustang czy Camaro. Lexus LC500 to jest taka naprawdę motoryzacyjna elita, o której przepięknie się opowiada i którą przepięknie się eksploatuje. Ten akurat w wersji Cabrio jest również Lexusem po prostu LC500, nie hybrydą, tylko Lexusem wyposażonym w wolnossący, przepięknie brzmiący, cudownie pracujący silnik V8. Pewnie sami też doskonale wiecie, że ja jednak na co dzień wybrałem wersję hybrydową, a nie wersję z silnikiem V8. Dlaczego? Dlatego, że był taki czas, że ja tym samochodem jeździłem po prostu bardzo dużo. Jeździłem kilkanaście albo nawet 10 tysięcy rocznie i ta wersja hybrydowa, ciut cięższa, ale lepiej wyważona, lepiej dociążona, bardziej taka neutralna w prowadzeniu, mniej paląca o połowę, dużo bardziej mi pasowała. Jak odbieram taki samochód do testu na tydzień, to morda mi się cieszy jak prosiakowi w deszcz, że jest to jednak wersja V8, bo jak słyszeliście, od samego odpalenia tutaj dzieją się po prostu cuda, tu się dzieją motoryzacyjne cuda. No i ten bulgot tej V8. U mnie tego nie ma, ale znowu na niższych obrotach. Pamiętajcie, że obydwa auta mają 10-biegowe skrzynie, z czego hybryda ma tak naprawdę dwie skrzynie biegów, jedną bezstopniową, drugą przy wyższych prędkościach już tradycyjną stopniową, 5 plus 5 przełożeń w każdej skrzyni. Tutaj jest jedna skrzynia 10-biegowa, jednosprzęgłowa, prosta, ale jednocześnie szybka i bardzo ciekawie pracująca, bo ten samochód, szczególnie w tych trybach sportowych, jest w stanie wyprzedzać intencje kierowcy podczas przyspieszania i hamowania. Bardzo pięknie ta skrzynia z kierowcą współpracuje. Jedna z najlepszych i najpiękniej brzmiących V8 na rynku. Zachwycamy się tą V8 w przeróżnych modelach Lexusa. Ona jest różnie wyciszona. Tutaj jest w wersji głośniejszej, w modelu LS. Lata temu była dużo lepiej wyciszona, dużo bardziej kulturalnie pracująca, nie rycząca wydechem, ale za każdym razem jest to silnik, który powoduje naprawdę mrowienie na plecach. Przypomnę tylko, że nawet wyczynowe Hiluxy, które startują w rajdzie Dakar, te prototypowe Hiluxy też są pędzone centralnie umieszczoną w tamtym przypadku wolnossącą V8 Lexusa. Zobaczcie, jak to wygląda wszystko, jakie to jest piękne, jak to jest poukładane. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo dużo rozmów odbyłem na samym początku produkcji LCK o tym samochodzie z inżynierami z Japonii, z ekspertami z Belgii, z centrali Lexusa. Wtedy tak głęboko się zastanawiałem i od razu muszę Wam powiedzieć, że wtedy naprawdę grzechem było marzyć, że ja taki samochód będę miał. No ale ja się w nim zabujałem, no po prostu. Te lata temu się w nim zabujałem, jak zobaczyłem, jak posłuchałem, że przy tworzeniu tego samochodu 60 japońskich inżynierów przez ponad rok opracowywało tylko i wyłącznie układ zawieszenia do tego samochodu. 60 inżynierów, tęgie głowy siedziały i tworzyły współpracę elementów ruchomych zawieszenia z tą klatką, tą ramą, tą tak zwaną sztywnością nadwozia. Każda tulejka, każdy sworzeń, każdy element wahacza czy stabilizatora był bardzo skrupulatnie policzony. Wiem, że teraz ten rok produkcji 2023 ma jeszcze wprowadzone dużo poprawek, jeszcze więcej ożebrowań, jeszcze więcej stabilizatorów, rozpórek tutaj, żeby jeszcze zwiększyć precyzję prowadzenia i taką szybkość interakcji samochód-kierowca. To auto musi być super komfortowe wtedy, kiedy kierowca sobie to życzy i musi być ultra precyzyjne wtedy, kiedy kierowca życzy sobie skręcić. To jest niesamowite, że bez pneumatyki, czyli ze standardowym zawieszeniem, standardowe amortyzatory, normalny układ wahaczy, bardzo skomplikowany, ale jednak tradycyjny, ci właśnie inżynierowie byli w stanie coś takiego stworzyć, bo to jest przeklasyczne GT, czyli jak jedziesz w trasie, połykasz 1000 km, wysiadasz i jesteś happy. Jak jesteś na torze wyścigowym, włączasz tryb ekspert, którego w moim nie ma, a tutaj jest, odcinasz kontrolę trakcji, upalasz, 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 wysiadasz i co? I też jesteś happy i możesz wsiąść do tego samochodu i zupełnie spokojnie pokonać ten 1000 km z toru do domu. Od samego startu towarzyszy mi tutaj ten przepiękny bulgot. Czy na wysokich obrotach, czy na niskich obrotach, ten silnik za każdym razem mówi: chłopie, ja tu jestem dla ciebie, ja tu wykonuję przepiękną pracę, zarówno jeżeli chodzi o osiągi, charakter tego samochodu, jak i oczywiście, a może przede wszystkim o dźwięk. Tego silnika można rzeczywiście słuchać w nieskończoność. On ma takie walory akustyczne, nie sztuczne, tylko naturalne, prawdziwe, fajne, że o właśnie, każde dodanie gazu jest niezwykle przyjemne i chyba głównie po to jeździ się bez dachu i nawet czasami marzną ci troszkę uszy, jak mi teraz, żeby tego motoru z jeszcze większą intensywnością posłuchać, bo auto jest wygłuszone absolutnie genialnie. Jechałem nawet z prędkością autostradową z zamkniętym dachem i muszę Wam powiedzieć, że znowu, gdyby ktoś mi nie powiedział, że jadę kabrioletem, to bym się wcale nie kapnął, nie zorientował, bo przy zamkniętym dachu brezentowym jest tu naprawdę cicho, milusińsko i bardzo przytulnie. No ja dzisiaj na hardcora po prostu. Jest ile stopni? 7. Jakieś takie lekkie mrzawki się snują tutaj z nieba, ale stwierdziłem, że dla Was całą tę jazdę testową wykonam z otwartym dachem, że nie będę go zamykał i tyle. Najwyżej jak lunie, to będę szybciej czmychał do domu. Sama morda tego Lexa. No tutaj, gdyby ktoś coś tutaj zmienił, to mógłby co najwyżej tutaj odrobinkę napsuć. Zobaczcie, wtedy właśnie, w 2015-16 weszła ta moda na ten trójwymiar tutaj. Weszła moda na tę ogromną paszczę. Tutaj te aktywne LEDowe reflektory, które automatycznie przełączają się ze świateł drogowych na światła mijania, są bardzo wydajne i nawet przy tej niskiej posturze tego samochodu świecą bardzo efektywnie. Sam gabaryt tego samochodu, zobaczcie, jakby tu postawić przy nim Moją 911 z 2007 roku, to by się okazało, że ona nagle jest taka, chociaż jest S-ką, jest szeroką, że jest taka mała i wąska. Ten samochód jest jak płaszczka, LC500 jest jak płaszczka przyczepiona do ziemi i detal, który zawsze totalnie mnie rozwala, w sensie pozytywnym oczywiście. Tutaj okolenie tego koła nad kolem. Zobaczcie, prawie w 70% to koło jest złapane nad kolem. Jak to jest narysowane, jak to jest poprowadzone technologicznie, że tuż właściwie nad oponą już ten samochód się spłaszcza, że nie ma tutaj jakiegoś takiego pionu, że amortyzatory i w ogóle kolumny tutaj są pod dużym kątem jak w formule rasowej wyścigowej. Właśnie w roku 2023 wyszły też nowe kute felgi o nowych wzorach. To się też zmieniło bardzo delikatnie, żadnych radykalnych zmian nadwozia tutaj na szczęście się nie przeprowadza. Jak mam okazję, mogę się pobawić odrobinkę tymi trybami. Przełączę się w tryb Sport albo nawet Sport Plus, chociaż nawierzchnia jest taka mieszana, jest tutaj troszkę wilgotno, jest troszkę mokro, ale w tym Sport Plusie spróbuję po prostu sobie dynamicznie ruszyć. Zatrzymam się, o, i zobaczcie teraz to. Już kontrola trakcji działa. O! I tak może działać do trzeciego i czwartego biegu nawet, no. I łopatką zredukuję przełożenie na tyle, na ile mi oczywiście obroty pozwolą, żeby motoru nie przekręcić, a gdzie? O! I cały czas to piękne rzucanie tym tyłeczkiem, ale bardzo kontrolowane poprzez elektronikę. Nawet w tym Sport Plusie, na zimowych oponach, przy lekkim nawet zerwaniu przyczepności tylnej osi system reaguje. Nie czeka, jak na przykład właśnie w Mustangu, że gdzieś tam tym tyłkiem tak zarzuci, że wywędruje w barierę albo na krawężnik, tylko po prostu ten system działa od razu, żeby było bezpiecznie. Zabiera to trochę mocy, zabiera to trochę fanu, no ale tak naprawdę 100% przyjemności jazdy tym samochodem to jest tor wyścigowy, sucha nawierzchnia, zdjęta kontrola trakcji i dobra, klejąca się letnia opona. Wtedy ten samochód dopiero pokazuje swoją zaiste filigranową lekkość prowadzenia, że jednym ruchem paluszka, jednym muśnięciem stopą pedału, gazu czy hamulca jesteś w stanie ten samochód sprowokować do różnych zachowań. To jest najpiękniejsze. No i teraz nie wiem, no jeden lubi chleb z masłem, drugi jak mu nogi śmierdzą. Czy wy wybralibyście Wersję cabrio, czy jednak zdecydowalibyście się przy tej pogodzie, która nas nie rozpieszcza, na wersję zamkniętą? LC500, podobnie nawet jak 911, jest samochodem, który i w tej, i w tej wersji jest po prostu absolutnie perfekcyjny. Tu nie ma żadnej różnicy w prowadzeniu względem właśnie owej sztywności nadwozia pomiędzy wersją otwartą a zamkniętą. Tak samo jest 911. Jakby Wam założyli klapki na oczy, wsadziliby Was w cabrio i kazali pokonać okrążenie po torze, niewielu z nas odróżniłoby, czy jedzie cabrio, czy jedzie wersją zamkniętą. A jakby komuś było mało dźwięku silnika, może przełączyć się z powrotem w tryb normal i z odtwarzacza w samochodzie zarzucić sobie muzę z zestawu audio, który też jest nieustająco poprawiany, dokładany, ulepszany i od samego początku w tym samochodzie brzmi rewelacyjnie. Czy łagodna muza, czy ostra muza, nie ma żadnego znaczenia. Jak nagraliśmy płytę, właśnie tę płytę, to testowy odsłuch, pierwszy odsłuch zrobiłem właśnie we wnętrzu mojego Lexusa LC500h. Koniec z tym wolnym! Kowalska jest Dobra. Nie będziemy się już katować muzą, wróćmy do symfonii V8. Łopatki przy kierownicy do zmiany biegów, chociaż właśnie przy kierownicy, a nie przy kolumnie kierownicy, są długie, metalowe, zimne i bardzo pięknie korespondują z intencjami kierowcy. Cóż my tu jeszcze mamy? No ten tył się tak rozszerza tutaj ku dołowi i znowu te tylne koła są tak przepięknie opasane tutaj tym nadwoziem, poprzecinane. Zobaczcie, że te tylne lampy wyglądają, jakby ktoś mieczem samurajskim zrobił takie... Jest, nie? Taka lampa. No, ukryty guziczek od bagażnika tutaj. Kto nie wie, ten się nigdy nie kapnie. On taki jest... No, naciskałby. Dużo mniejszy bagażnik niż w przypadku wersji nie cabrio. O połowę, bo u mnie zupełnie spokojnie dwie kabinówki plus dwa plecaczki do tego bagażnika wchodzą, no ale coś za coś, jak się chce odrobinę ekstrawagancji jeszcze w tej motoryzacji mieć, to trzeba się z jakimiś kosztami tutaj liczyć.
<clears throat> Aż się kaszelku nabawiłem od tego wrzeszczenia i od tego zimnego wiatru tutaj. No, ale jeszcze z dodatkowych ekstrasów podkręcę sobie temperaturę na 22. Otula mnie tutaj, moi drodzy, szal. Coś, co kiedyś jako pierwszy wprowadził Mercedes w modelu SL, potem SLK. Mam tutaj nadmuch ciepłego powietrza na kark, żeby jeszcze bardziej ta ciepłopowietrzna pierzynka otulała me ciało i mą duszę w tym samochodzie, żebym absolutnie nigdy, ale to przenigdy nie czuł żadnego dyskomfortu. No dobra, rozpędziłem się do 90 na godzinę, 80. Troszkę zaczyna wiać. Tutaj, tym tunelem centralnym, przy tym mikroskopijnym windstoperku, taki jednostajny podmuch w ucho zaczynam czuć. Przy 7 stopniach na zewnątrz powinienem może mieć zimową czapkę, a nie czapkę z daszkiem, ale pamiętajcie, że w sumie w kabriolecie zawsze dobra kurtka i przynajmniej taka szlafmyca jak moja powinny się znaleźć. Inaczej włos powiewa niemożebnie i jest po prostu zimno. A właśnie, jak powiewa niemożebnie? Ciekawe, przetestuję. A zobacz, takie mam, świeżo po prysznicu. Uhu! Jak ciepura! <laughs> No. Tylko ja tak tenorem nie umiem zaiwaniać, no. Zobacz, jak powiewa. To się mówi o tym wietrze we włosach, a wiatr we włosach, moi drodzy, w wydaniu ekskluzywnym, lexusowym wygląda właśnie tak. Bardzo przyjemnie, ale zimno. Wracam do mojej czapeczki perkusyjnej. Przepiękny samochód, ale najpiękniejsze w nim jest, wiecie co? Wnętrze. Zasiąść w tym wnętrzu, to człowiek się czuje jak taki motoryzacyjny król, jak taki motoryzacyjny basza, bo znowu zmieniło się przez te lata. Zauważcie, że to już jest od 16 roku, to już jest 7, prawie 8 lat produkcji. Jeżeli chodzi o estetykę tego wnętrza, nie zmieniło się praktycznie nic. Tutaj za każdym razem można się napawać dotykaniem tej prawdziwej skóry, tych oldschoolowych zatrzasków, które przytrzymują nam pasy bezpieczeństwa, żeby nie furkotały, jak jedziemy. O, bez dachu. Zobaczcie, jak to jest wszystko ułożone, jak to jest wszystko dopasowane. Tutaj jest głośnik basowy, jakbyście chcieli zapytać. Ten mikroskopijny windstoperek, który też jest na pewno tak wyliczony, że przez tę muskularną rufę tak zwana fala zwrotna powietrza nie przedostaje się i nie drażni tutaj wiatr kierowcy ani pasażera. Oczywiście z tyłu nie usiądzie nikt, kto ma nogi, jeżeli siedzi ktoś z przodu. Tylna przestrzeń tutaj tak naprawdę to jest dodatkowe miejsce na bagaż. Ewentualnie, tak jak ja moim samochodem od czasu do czasu Dzieciaki, gdy były mniejsze, to do szkoły woziłem, ale musiałem się wtedy dogadać, kto z przodu, kto z tyłu i ten wtedy z przodu musiał się bardzo mocno tutaj przesunąć. Ale zobaczcie na ten beżyk, zobaczcie na to zestawienie tych kolorów. Zobaczcie, jak to wszystko pięknie wygląda, jakie to jest mięciutkie, jakie to jest pachnące, jakie to jest śliczne i romantyczne. No, elektrycznie się przesuwa i wraca do pamięci, kiedy tylko na niego zasiądę, bo jak to w Lexusie fotele się automatycznie odsuwają po zgaszeniu silnika, a jak wsiądę, automatycznie się przysuwają. No to wsiądę, odpalę go jeszcze na chwilę, poopowiadam Wam o tym, co tutaj można znaleźć. Zobaczcie, jaka jest łatwość realizacji obrazu, kiedy ten samochód jest bez dźwięku, <laughs> może dźwięk się pisze też. No, jest łatwość?
No tak, komfort pracy duży.
Duży i prestiżowy jednocześnie, nie?
No, podwyższony prestiż.
Tak jest. No w kadrze tutaj cuda się dzieją. Cuda, cuda, tylko pan Adam niezmienny niestety. O, proszę bardzo, jeden. Dłużej trzeba przytrzymać. W moim krócej, a tu już wprowadzono jakąś normę bezpieczeństwa, bo tak samo odpalanie, jak i gaszenie następuje po takim półsekundowym przytrzymaniu tego klawisza. O, jeszcze mocniej mży teraz. Tak naprawdę, moi drodzy, z tego samochodu nigdy nie chce się wysiadać. Tym samochodem można pokonać trasę, tak jak, nie wiem, no ja jednego dnia kiedyś Jastarnia, Wrocław, Jastarnia, wysiadam, przeciągam się, jestem wypoczęty. Super luksusowe, wygodne fotele, wentylowane albo podgrzewane wtedy, kiedy się chce. Ta dziurkowana skóra z tymi przeszyciami sprawia, że człowiek się z tym fotelem zlewa, że nic cię tu nie uwiera, że rzeczywiście siedzisz tak, jakby się siedziało w limuzynie, bo LC500 ma dawać takie wrażenia, że dwoje pasażerów, jak to w prawdziwym Gran Turismo, tutaj za kierownicą i w fotelu pasażera, mają się czuć w większości jakby prowadzili i obcowali z limuzyną. Dopiero przy większych przeciążeniach, dopiero przy większych przyspieszeniach mamy przypomnieć sobie, że mamy do czynienia z naprawdę rasowym, sportowym wozem. No to jeszcze jeden starcik zatrzymany, zrobimy taki szybciutko w Sport Plus, pyk, pyk. Nie ma launch control. O, trzeba wyczuć samemu, puścić lewą nogą hamulec i rozedrzeć się tym motorem. <clears throat> To jest absolutnie rewelacyjna przygoda. Mam coraz mniej głosu niestety. Zobaczcie, jakie to jest poświęcenie pana redaktora względem was, że nawet lekko zachorzały i tak daje się omiatać tej wietrznej kurtynie. Aż dzieci pokrzykują pod szkołą, jak widzą taką furmankę. Ja się wcale nie dziwię, ja bym też pokrzykiwał, jakbym był w ich wieku. Zajrzałbym tak, ile ma na liczniku? No, na pewno bym tak zrobił.
No dobra, co tu się zmieniło względem mojego, ale ja cały czas do tego mojego wracam, bo ja jestem jak zrośnięty z tym samochodem. Ja w tym samochodzie po prostu tyle się nasiedziałem, tyle tras pokonałem i tak mi się dobrze z nim współpracuje, że lubię badać te nowości i patrzeć. Estetycznie znowu nie zmieniło się nic. Tu pojawiła się zaślepka, bo u mnie jeszcze jest ten gładzik. Nie ma dotykowego ekranu, ale jest gładzik. System ogólnie ten Lexusowy, wiadomo, to wszyscy o tym mówią i piszą, to był najsłabszy element tego samochodu, ten system komputerowy. Teraz to wszystko poprawiono, ale muszę Wam powiedzieć, że i tak, i tak. Jak się połączy telefon Apple CarPlayem, to i telefon się grzeje i się szybko rozładowuje, czyli jakieś czynności przez cały czas musi wykonywać i ten ekran czasami też się potrafi zaciąć. No niestety kurczaki pieczone, nie można mieć wszystkiego. Jak już się sadza 4 litery na takich skórach i otacza się tak pięknymi przedmiotami tutaj dookoła, tak cudowną sylwetką, to ta łyżka dziegciu w postaci chociaż tego infotainmentu w tym samochodzie musi być. Może dobrze, że on jest taki nie do końca dopracowany, bo już byśmy tylko ochy i jachy o tym samochodzie mówili. Po rezygnacji z tego gładzika tutaj nie do końca mi się też podoba ten panel, bo on jest taki pusty, taki jakby sztucznie dodany, jakby mniejszy ekran wsadzić do bieda wersji Opla Astry. O, że taki dookoła jest wtedy plastikowy, zaślepiony. Wprowadzono sterowanie kamerami, wprowadzono oddzielne sterowanie podgrzewaniem foteli i kierownicy, wypuszczono to jakby z ekranu tutaj. Może to i dobrze, ja i tak ogrzewanie kierownicy i foteli zawsze mam tutaj ustawione, co w Lexusie jest normą, a u innych jest rzadkością, czyli w tryb automatyczny. Wsiadam do zimnego samochodu, fotel, kierownica się podgrzewają na chwilę, kiedy powietrze wewnątrz się zagrzeje, wszystko to się wyłącza, latem odwrotnie, włącza się wentylacja foteli i sprawia, że to wnętrze szybciej po prostu jest w stanie się schłodzić układem klimatyzacji. Bardzo niska pozycja za kierownicą, bardzo pięknie tu się siedzi, sterowanie pozostało tutaj w tych dwóch joystickach, które z początku były krytykowane, ale później wszyscy się do nich przyzwyczailiśmy. Jest system S i Sport Plus, tu jest system komfortowy i eko, nie wiem po co, a tu jest wyłączanie kontroli trakcji albo zwiększanie jej pracy, czyli tryb snow, wtedy kiedy jest naprawdę ślisko. Pamiętajcie, że tu jest silnik z przodu, napęd na tył, jak w klasycznym GT, czyli można się, jak ktoś umie, poślizgać, a jak ktoś nie umie, to bardzo szybko można zimą urwać koło w tym samochodzie, jak człowiek bardzo chce. Oczywiście jest HUD rozbudowany coraz mocniej też w porównaniu z moim samochodem, a najbardziej piękne są, tutaj poproszę pana z kamerą, żeby pokazał te wszystkie wzory na drzwiach. Zobaczcie, jaki tu jest trójwymiar, jaka tu jest linia, jak to jest podkreślony, ekskluzywny charakter tego samochodu. Przeszycia na fotelach, dywany, wykończenie deski rozdzielczej i właśnie wykończenie drzwi mówią nam dobitnie o tym, że w Lexusie po prostu nie ma biedy, że tu w tym samochodzie znajdziesz top of the tops, jeżeli chodzi o sposób wykończenia wnętrza.
No i muszę Wam powiedzieć, że taką motoryzację to można kochać. Jak się tak rozglądam po tych no, ciut bardziej bezdusznych samochodach, które mnie otaczają, srebrny, taki, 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 zobaczcie, jak to wygląda. To jak się nagle na ulicy widzi takie coś, jak Lexus LC500, to człowiek wie, że ta znowu przepiękna, prawdziwa motoryzacja nie umarła, że niektóre koncerny mają jeszcze odwagę cywilną wyprodukować samochód, który będzie udowadniał ich moc, który będzie udowadniał ich hegemonię, że tutaj ta praca inżynierów być może nigdy się nie zwróci. Być może Lexus raczej na pewno do tego samochodu, do LC500 nawet parę funtów szterlingów dołoży, ale pokaże, że można zrobić samochód sportowy, samochód piękny, samochód, kurczę, no na wskroś, przy minimalnych błędzikach jakichś, które można tutaj znaleźć, niemalże idealny samochód, w którym każdy właściciel McLarena, każdy właściciel Porsche, każdy właściciel Astona Martina poczuje się dobrze. To jest niesamowicie wielka sztuka umieć wyssać esencję i połączyć piękno każdej z tych sportowych marek. Jedna będzie bardziej sportowa, druga będzie bardziej luksusowa, a tu w LC500 mamy wszystko. Ach, te redukcje, te międzygazy, te przegazówki, jakie to jest piękne wszystko. O, i teraz but. Jak w transie po prostu tutaj się jeździ. Można nie kończyć, można spalać zbiornik za zbiornikiem. A propos spalanie właśnie. Moja hybrydka pali mniej więcej 10,5-11 na setkę. Tutaj spalanie będzie oscylować w granicach 16-17 litrów na 100 km. Nie ma dramatu. Im się oczywiście łagodniej, spokojniej jeździ, tym jak to w przypadku silnika V8 będziecie palić mniej. O, i teraz wjadę w taki przełom strylinki. O, w innych samochodach tutaj trzęsie, telepie, a ten na zakręcie nie ugnie się ani o milimetr, a tutaj na tych dziurach, na tych dołach tup, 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 zdaje się po prostu przefruwać, przelatywać nad nimi. Niewiarygodny układ zawieszenia. Niewiarygodny.